Witajcie, moi drodzy. Z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a dzisiaj zajmiemy się naprawdę hype'owymi butami. Ktoś powie hype buty, pomyślisz sobie, może jakieś kolabo z Travisem, może to Travisy z PlayStation, które ostatnio jeden amerykański youtuber fejki pokazywał u siebie na kanale, no ale cóż, bywa. A może to coś z Diorem? A może to nowe kolaboracyjne wydanie Nike z Louis Vuitton? Nie, moi drodzy, nie, nie, to nie to. To nie to, tym razem to naprawdę hype'owe buty. Buty tak nieosiągalne dla przeciętnego człowieka, jak złożenie kostki Rubika dla węża, bo nie ma rąk, no to oczywiste. Co to za buty? Te buty to buty Lidla. Tak, moi drodzy, tak. I tak widzieliście po miniaturce, co to za buty, ale chciałem zbudować dramaturgię. Są to buty z Lidla. Jak wiemy, klapki z Lidla były bardzo hype'owym itemkiem. Też mam. Poszedłem sobie do Lidla i kupiłem. Tak samo kupiłem te buty. Co wam mogę powiedzieć o tych butach? Ja jestem zdziwiony. Może je już rozdziewiczymy, no bo wiecie, wziąłem je personal. <laughs> Tam bieda. Sprawdzimy ich na początku wagę. Oczywiście mamy tutaj rozmiar 11 UK, 45. Jeśli chodzi o fit, bo ja już je przymierzałem, to jeśli chodzi o fit, to są one 0,5 albo cały size w dół. Chyba że masz tak jak ja wysokie podbicie, no to wtedy zostawiasz sobie takie, jakie masz, bo no powiem wam, że troszkę fitują w górę. Ale ja mam wysokie, więc dla mnie jest gicior. Wyjmujemy jeszcze wkładeczkę, no tak na poziomie Adidasa, wkładka z papieru i zważymy te buty. Oczywiście odepniemy jeszcze od drugiej. Tu mamy jakąś meteczkę, o której porozmawiamy. Niestety buty są bez boksa. No, kto by się spodziewał, że w butach z Lidla nie będzie jakiegoś boksa. No, ja bym się spodziewał. Sprawdzamy wagę butów, ponieważ buty ogólnie wydają się bardzo, bardzo leciutkie. But prawy 269 gram. But lewy 275. Bardzo, bardzo leciutkie buty. Zobaczymy, co jest na metce. Na metce jest nic ciekawego, kompletnie nic ciekawego. O, tu są jakieś opisy. No oczywiście polskiego nie dali. A nie, przepraszam, but jest. But typu sneakers. PU na bazie wody do zrównoważonej produkcji materiałów. Wygodne wyściełanie języków i brzegów cholewki. Podeszwa z tkaniny dla przyjemnego komfortu noszenia. Materiały powierzchni. Tkanina. PU wolne od DMFA. Podszewka. Tkaniny. Wyściółka. Tkaniny. EVA. Podeszwa EVA. Ok, czyli tutaj w podeszwie mamy piankę EVA i czuć, że to pianeczka bardzo lekka, bardzo... Nie spodziewam się po niej za wiele. Ogólnie po tych butach nie spodziewam się za wiele, ale powiem Wam, że takie letnie, leciutkie buty są dość przyjemne. Dość przyjemne buciki. Założyłem prawy but, tylko żeby go przetestować, czy jest size dobry i już jest czarny. No ale no wiadomo, biała podeszwa. Tak to powiem Wam, że sam designowo but nie jest najgorszy. Mi przynosi na myśl od razu może jakieś New Balance'y. <laughs> Wiem, że grzeszę bardzo, ale górą New Balance'y i taka monster podeszwa, jak może w jakichś Jadenach, Smithach. Wiadomo, nie aż taka, ale powiem Wam, że naprawdę przyjemny bucik. Cena retailowa tego buta to, moi drodzy, 64,99, więc wyjąłem 65 zł z portfela i kupiłem. Mimo to, że te buty są bardzo drogie, to jednak jest na nich retail. I tak, widziałem już na Vinted chodzące po 100, niektórzy po 80 sprzedawali, czasami tam 150. No, nie jest to taki resell jak na klapkach. Klapki potrafiły i po 250 chodzić. I przede wszystkim małe size'y tutaj chodzą. 40, 41, 42, no ale to wiadomo, jak we wszystkich takich bucikach. Czy będę chodził w tych butach? Oczywiście, moi drodzy. Ja myślę, że to będą moje beatersy w te lato. Więc no, powiem Wam, że jestem usatysfakcjonowany. Jeśli chodzi o wykończenie, no cudów tu nie ma, ale nie ma tragedii, naprawdę. Niektóre buty Nike czy Adidasa są dużo gorzej wykończone. Tutaj nigdzie klej nie wystaje. Jest naprawdę sztosik. Jeśli chodzi o materiały, no to tutaj ta siateczka, widać, że bardzo cieniutka, w miarę przewiewna. Tutaj <laughs> ta skóra jest bardzo, bardzo super. Mi na przykład mega siedzi tutaj Ten pull tab i ten tutaj, z tą jakby taką flagą. Niebiesko-czerwono-żółtą. Bardzo fajne, mi się to podoba. To jest mój ulubiony element tego buta, oczywiście poza logiem Lidla, moi drodzy. Dajcie znać, czy sami kupiliście tego buta, czy też jesteście taką hype bestią jak ja, która olewa wszystkie premiery Yeezy, wszystkich Off-White'ów, wszystkich Travisów Scottów, a leci do Lidla o 7 rano, żeby kupić sobie takie buty. Jeśli będą wychodzić następne, oczywiście prawdopodobnie też powinę. Dajcie znaka, co o tych myślicie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!